Witam wszystkich serdecznie z trygonu wody, czyli rak, skorpion i ryby. I zapraszam do czytania tygodniowego. Zrobimy sobie czytanie na pierwszy tydzień stycznia 2021 od 4 do 10 stycznia. Zobaczymy, co przyniesie nam ten tydzień dla trygonu wody. Pozostałe trygony, pozostałe znaki zodiaku są w kolejnych filmikach. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to odwołuję i zapraszam do obejrzenia tamtych filmików. A teraz zapraszam do czytania dla trygonu wody, czyli rak, skorpion i ryby. Zobaczmy, co im przyniesie nowy tydzień od 4 do 10 stycznia 2021 roku. Co dla trygonu wody <clears throat> mają nam do przekazania karty tarota na tydzień od 4 do 10 stycznia 2021 roku. I zobaczmy. I już sobie przechodzimy. Główna energia tego tygodnia. Co odchodzi do przeszłości, co przychodzi, co będzie Wam pomagać, co może Wam przeszkadzać, jakie są wpływy zewnętrzne, jakie są wpływy ukryte i jaki jest rezultat końcowy tego tygodnia albo rada. I przechodzimy do czytania. No, wasza energia w tym tygodniu to karta Księżyca. Mówi o tym, że w tym tygodniu będziecie bardzo skupiać się na swoim wnętrzu, na podświadomości.
Będziecie starali się poznać swoją psychikę, to co się tam dojrzewa, ewoluuje w Was. To są takie też skupianie się bardziej na tym, kierowanie się podświadomością, instynktem, w tym, co w Was siedzi. To taka jakieś mogą być sprawy złudne, ukryte, jakieś złe przeczucia. Będzie w tym dużo też iluzji, takiego przemyśliwania, zastanawiania się, co by było gdyby. To jest też takie szukanie odpowiedzi na swoje dylematy, na swoje problemy. Duża też wyobraźnia, duże też taka emocjonalność i takie zawieszenie w swoich, skupienie się na swoich myślach. Może to być też takie trochę zmiana naszych nastrojów, czyli takie przechodzenie między nastrojami złymi a dobrymi. Taka troszkę niestabilność w tym tygodniu. Natomiast do przeszłości odchodzą nam jakieś dylematy, coś, co nam do tej pory leżało na głowie, to co do tej pory, o czym żeśmy do tej pory myśleli, co było naszym takim konfliktem wewnętrznym, to w tym tygodniu odchodzi do przeszłości, czyli przestajemy się zastanawiać nad tym, co mogliśmy zrobić w danej sytuacji, jak mogliśmy postąpić, czy to, co robiliśmy do tej pory, było właściwe, bo może nie było właściwe. Kończy się taka burza umysłowa. Jest też w tej karcie coś takiego, że do przeszłości odchodzi takie poczucie, że myśmy na jakimś polu zwyciężyli, a inni zostali pokonani, czyli takim dochodzenie po trupach do celu. W tym tygodniu odchodzimy od takiego myślenia, nie robimy niczego na siłę, nie robimy niczego po trupach, powoli, stopniowo oczyszczamy się z tej złej energii. No natomiast Co przychodzi? No niestety nadal tkwimy w jakichś złych energiach, w złych myślach, coś nas nadal trapi, dalej nam coś przeszkadza i nas uwiera. Ciągle na poziomie umysłu zamartwiamy się jakimiś sprawami, czujemy się uwięzieni w naszej wyobraźni, w tym, co sobie kreujemy. No o tym mówi też karta Księżyca, to jest takie <clears throat> to jest właśnie takie skupianie się na swoich niepowodzeniach. To jest też takie, że myślimy o tym, że nie mamy wyjścia z danej sytuacji, nie widzimy przed sobą jakby pozytywów. Czujemy się zablokowani w swojej podświadomości, obawiamy się jakichś trudności i wyjścia z tych trudności. I karta ta mówi o tym, że no należałoby stawić czoła tym przeciwnościom, bo to są tylko nasze myśli, to tylko na poziomie naszej głowy wszystko siedzi i jesteśmy w stanie z tego wyjść. Nie ma potrzeby siedzieć i tkwić w takim przeświadczeniu, że <clears throat> nie ma przyszłości i nie ma drogi przed nami, bo zawsze jest jakieś wyjście z sytuacji. To mogą być też jakieś wiadomości, które do nas przyjdą w tym tygodniu, niezbyt miłe, niezbyt korzystne te wiadomości, które mogą nam przynieść jakieś zmartwienia, jakieś kłopoty, ale to są krótkotrwałe, to nie są karty Wielkich Arkan, więc to są takie wiadomości, których energia zniknie, nie będzie się ciągnęła przez kolejne tygodnie. Co może nam pomóc? Albo może nam pomóc takie skupienie się na swoim wnętrzu i takiej kreatywności, czyli myśleniu o tym, żeby sprawić sobie czymś przyjemność po prostu, żeby albo rozpocząć coś, robienie jakichś kreatywnych rzeczy, sprawić sobie jakąś przyjemność. Może to być też zabawa z dziećmi, spędzanie czasu z dziećmi. To jest też Pomoże nam też takie uporządkowanie swoich emocji. Mówi też, że nie należy skupiać się na przygnębieniu. Należy pobudzić swoją wyobraźnię do działania, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu, żeby pokierować się sercem i uczuciami, nie skupiać się na tych złych rzeczach, które tutaj mogą do nas przyjść, tylko starać się przerobić je na coś pozytywnego, na coś kreatywnego. To mogą być też, tak patrząc teraz, to te złe wiadomości mogą okazać się wcale nie aż takie straszne, jak nam się tutaj właśnie będzie wydawało na pierwszy rzut oka. One mogą się okazać całkiem błahe i nieszkodliwe, natomiast my będziemy za bardzo je wyolbrzymiać, za bardzo będziemy do nich podchodzić na poziomie rozumu i zamiast podejść do tego bardziej na luzie. Co nam może wpływać, co będzie nam pomagać? No to też takie wydarzenia, które skupienie się generalnie na sprawieniu sobie przyjemności, czyli na jakiejś kreatywności, na zrobieniu sobie czegoś dobrego, przyjemnego i doświadczeniu czegoś innego, nowego, emocjonalnego bardziej. Natomiast co może przeszkadzać? Przeszkadzać może, mamy tu króla mieczy. Albo może to być osoba, która w tym tygodniu może nam kłaść jakieś kłody pod nogi. To osoba, która może być z trygonu powietrza, a więc bliźnięta, waga, wodnik. To osoba, która jest bardzo inteligentna, która kieruje się w życiu rozumem. To osoba bardzo mądra. Może to być osoba z pracy. Może to być osoba, która będzie w tym tygodniu nam się przyglądać, będzie patrzeć na to, co robimy i jak robimy. I w tym tygodniu powinniśmy zwrócić uwagę na to, żeby nie poddawać się tej osobie, starać się od niej odgrodzić, starać się nie wchodzić w konflikty z tą osobą. Może to być jakieś dla nas wyzwanie, ponieważ może to być osoba, z którą może dojść do jakiegoś konfliktu, która dominuje.
Albo osoba, która ewentualnie będzie chciała wywrzeć na nas jakiś wpływ. Jakie są wpływy zewnętrzne? Generalnie otoczenie nam sprzyja. Być może dostaniemy w całym tym smutku, w którym tutaj siedzimy, w tym umyśle, w którym jesteśmy w tym tygodniu skupieni, to karty pokazują, że być może przyjdą do nas w tym tygodniu z zewnątrz jakieś miłe wiadomości. Bardzo takie, które sprawią nam dużą radość, które będą dla nas kojące, które przyjdą od kogoś z naszego otoczenia. Może to być przyjaciel albo ktoś z rodziny. To jakaś osoba wrażliwa, która może też oznaczać osobę, która jest nami zainteresowana, chce nawiązać z nami jakiś kontakt bliższy. To osoba, która może przyjść do nas z jakąś ofertą. Może to być list miłosny albo pomoc ze strony kogoś, kto darzy nas jakimś uczuciem. To ze strony wpływów zewnętrznych. Może to być też oczywiście zaproszenie na przykład na jakąś uroczystość albo sytuacja, która wymaga od nas większego zaangażowania się w coś. Natomiast na poziomie ukrytym, to co u nas, no to będziemy w tym tygodniu bardzo rozważni. Będziemy się, generalnie skupimy się na poziomie rozumu w tym tygodniu, czyli będziemy bardzo praktyczni, troszkę może wyizolowani od zewnętrznego świata, bardziej skupimy się na pracy, bardziej skupimy się na tym, na materii. Będziemy generalnie, odstawimy na bok jakby w tym tygodniu uczucia. Będziemy generalnie też analizować coś, racjonalnie myśleć bardzo.
To też takie zajmowanie się sprawami głównie zawodowymi. Mogą to być też jakieś sprawy, które są w nas i będziemy je bardzo mocno analizować, jakieś istotne sprawy, które dotąd nas przytłaczały, to będziemy starali się na nich skupić i pokierować się rozumem i przeanalizować te wszystkie sprawy i dojść do jakichś wniosków, trzymając w ryzach uczucia. Czyli odrzucamy w tym tygodniu intuicję, a bardziej skupiamy się na rozumie i trzymamy się swoich jakichś wcześniejszych założeń. A jaki jest rezultat końcowy? Stoimy w tym tygodniu przed jakimś wyborem. Zastanawiamy się, jaką drogę wybrać. Czy kierować się tym, co dotychczas zamierzaliśmy robić, czy trzymać się tych stereotypów wszystkich, czy dalej pogrążać nasze myśli w te takie emocjonalne rozterki, czy jednak spiąć się w sobie i dążyć do sukcesu, do dokonywania jakichś zmian w swoim życiu. Tu w tym tygodniu będziemy się zastanawiać, którą drogę wybrać. Karta ta mówi o tym, że nastąpi jakiś zwrot w naszym życiu, nastąpi jakiś ruch i duże zmiany. Natomiast mówi o tym, że musimy podjąć decyzję, czy chcemy tkwić nadal w tych energiach tutaj, które nam ciążą, czy jednak pójść w kierunku tych pozytywnych energii i zmienić coś w naszym życiu. W większości wypadków ta karta mówi, że zmiany idą w dobrym kierunku i mówi o tym, że możemy otrzymać też jakieś wiadomości, które takie niezapowiedziane, które zmienią nasz sposób myślenia. Być może te karty zresztą mówią o tym, że mogą przyjść do nas jakieś wiadomości i należałoby na nie w tym tygodniu zwrócić uwagę.
Karty tak radzą, żeby wziąć je pod uwagę i że mogą one zmienić nasz kierunek myślenia albo też kierunek naszego dalszego postępowania. I to tyle dla znaków wodnych, czyli raka, skorpiona i ryb na ten tydzień nadchodzący stycznia. Zapraszam Was do lajkowania, do subskrypcji mojego kanału, do wyrażania swoich opinii, czy te czytania z Wami rezonują, czy Wam się podobają, i zapraszam na kolejne filmiki. Dziękuję.